W opisie znajduje się link do strony Kinguin, na której można kupować przeróżne klucze do gier, więc polecam się zainteresować. Pulchny niedźwiedź. Halo, halo, cześć i czołem, kluski z rosołem, ze mną jest zlewikk.
Z tak wipe jedziemy.
Będzie stack wipe, myślisz?
Nie.
No, uciekną. Ale, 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 jak pamiętacie, prowadzimy dalej wojnę z Mamelukiem i buntownikami Karamanu, ponieważ chłopi w karamańscy, patrząc na nadciągające armię Bizancjum, stwierdzili, że to jest ten moment, w którym ta kasta robotnicza musi się zbuntować i powiedzieć dość, dość temu reżimowi, tytanicznemu reżimowi, który swoją drogą zostawiłem cię samemu, samego w tej bitwie, mam nadzieję, że, że wygrasz.
No dwa K było.
A to dobrze, spoko, spoko. Ja tutaj staram się gonić tę powstałą armię Mameluka. Oni gdzieś tam uciekają, ale ja ich złapię. Ja ich, ja, mnie się nie podoba to, że oni tutaj żyją jeszcze. Chociaż widzę, że oni...
Oni będą chyba chcieli mnie złapać.
No to bardzo dobrze. Nawet, nawet, nawet mi się to podoba, ponieważ jeżeli oni cię złapią, to ja złapię ich. Z drugiej jednakże strony dostałem informację. Rosja ma złotą erę. Po pierwsze w ogóle...
No zresztą Rosja w ogóle jest.
Właśnie, Rosja. To chciałem powiedzieć, po pierwsze Rosja.
To jest nasz sojusznik, pamiętaj.
No w sumie... Ojeju, Karaman został podbity przez buntowników chłopskich. Komuniści stwierdzili, wprowadzamy władzę partii. A ja... Hmm. A ja, a ja, a ja... A ja mam pomysł. Poczekam, aż będą mieli kłódeczkę. Mają kłódeczkę i idę do Maltai.
No oni idą do mnie.
Kurczę, wyprzedzą mnie.
Ale to są Mountains, więc oni tutaj samobójstwo popełniają, jeśli będziesz na czas.
No, jeżeli zdążę. Dalej, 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 dalej.
Jeden dzień się spóźniłeś.
Ach! Byli szybsi po prostu. Mają lepszego generała z manewrem. Oni mają generała, który jak widzę... Co to był taki generał? No tak, i generał ma trzy manewru, mój ma jeden. I generał potrafi budować czołgi, potrafi budować jakieś tam jeepy. To jest taki lis pustyni. Pamiętasz, jak mieliśmy Warscora z Karamanem? Już nie ma.
No, dwa forty padły.
Tragedia. Swoją drogą, czy dalej planujesz zostać bankrutem, czy jednak już plan...
E, tak, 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 tak.
A więc jednak.
Zaraz, zaraz rozpoczniemy akcję bankrut.
No to, to...
No to wiesz co, wiesz, mógłbym tak się utrzymywać w wieczność, tylko to mi w ogóle potencjału nie mogę swojego wykorzystywać przez to.
Hmm.
Muszę grać na minimum wszystkiego.
Mówisz, World Conquerora nie, nie możesz zrobić?
No nie, niestety nie.
Bo, ta, bo tak to byś już zrobił, już by był, już, już by poszedł.
Tak, w tym roku jeszcze nie jesteś w Chinach?
O, jak, jak możesz? Tysiąc, ja, jak możesz mieć tysiąc pięćset osiemdziesiąty trzeci rok? Ja gdybym grał, to ja w tysiąc pięćset osiemdziesiątym trzecim roku miałbym rok tysiąc siedemsetny. No, tak by było. Ja jest, nubkiem jesteś, widzę, nie umiesz grać. Czas ci za, za szybko, znaczy za, za wolno ci leci czas w grze. To, to jest niemożliwe. O, Austria jest znowu cesarzem. To dobrze, stabilność.
Imperium wybrało stabilność. Tego nie można samego powiedzieć o Karamanie, który za chwilę będzie miał bardzo duży problem, bo naprawdę tam władza komunistyczna. Swoją drogą, to byłoby dobre, gdyby chłopi w momencie zwyciężenia w, bunt, w buntach jakby wprowadzili jakiś taki swój ustrój chłopski. No bo ja na miejscu chłopów bym wprowadził. Takie, że a teraz...
Daj, prze-, przebij sobie mury w Halebie, bo oni szybko Sugle będą zajmować.
No, no. Dobra. Panie Mameluku. No Mameluk, ej, jeszcze tylko z dwie prowincje i, i będziemy mogli pisować, wiesz? Dwie jedna prowincja, to akurat i Maroko, i Jemen pójdzie wtedy. Więc idę na ten Damaszek, stanę tam przynajmniej i tyle. Uuu, bum. Nawet nie sprawdzałem, czy chcieliby coś dać, jakiekolwiek pieniądze, bo no stwierdziłem, że nie będę ryzykował, bo ta Sugla wypadła na moment, nie?
Mhm.
Więc nie warto było ryzykować. Dobra, idę pocisnąć Karaman w takim razie. Wojna jest już w zasadzie wygrana. Jedyne co trzeba zrobić, to powiedzieć Karamanowi, że słyszałem, że jesteście niepodległym krajem, a to oznacza, że już nie, bo <laughs> tak jakby trochę przyszedłem was zniszczyć na przykład, nie? Boli mnie fakt, że nie mam claima na tego Karamanu, na ten Karaman, a normalnie bym miał, gdybym szedł tym moim drzewkiem. Tym, tych, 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 tych tutaj.
A czyżbyś potrzebował Bułgarii?
Inaczej, no, żeby mieć tutaj claimy na Western Anatolia i w ogóle na Central Anatolia i na cokolwiek, co jest tam Anatolia, to potrzebowałbym, jak widzę, jak widzę, jak widzę, wszystkie prowincje w, w Aidin Area.
Bułgarii.
Co to jest Aidin Area?
A. To tutaj. Gdzie ja stoję? Chyba.
Tak?
E, tak. Dokładnie te, te, te co ja stoję. Ci te wszystkie południowe od Mameluka, których nie masz.
No to w sumie kolejna wojna z Mamelukiem to będzie wojna o tę prowincję. Bo Mameluk ma już teraz sojusz tylko z Karamanem, Machrą i Patę.
Dobra, a ja się wypisowuję w sumie. Albo nie, nie wypisowuję.
Weź się te sugle tam, tam obok sugli ich tam dopadnij w ten Karaman.
Nie mogę, bo mają statki. Blokują.
Serio? Kurczę.
Mogę stanąć tutaj, żeby nie przeszli sobie.
Dobra, no to ja wbijam się tutaj we wszystkie prowincje mojego wroga. Zniszczę też chłopów w ich kraju, no bo no szanujmy się, no są pewne granice i chłopi nie mogą, nie mogą przekraczać pewnych granic. To jest, to jest smutne, ale prawdziwe. Mogę wziąć nową umiejętność. Wezmę chyba, wezmę chyba, żeby się instytucja rozszerzała szybciej w True Faith prowincjach, bo tak się składa, że ja mam True Faith prowincje. Wszystkie prowincje moje to są True Faith. Chyba nie mam żadnej prowincji.
No prawie wszystkie.
No jedna.
Masz chyba tą jedną tam w Albanii. A nie, już nie masz w Albanii. A masz Trację jedną, no.
Burgas.
No i już prowadzi, rozpocząłem plan bankrut. Wziąłem cztery tysiące dodatkowych monet i buduję manufaktury.
To jest... Ale chwila, moment, bo jeżeli... Aha, dobra, bo ty wprowadzisz ten, tego bankruta dopiero jak zbudujesz tę manufakturę, tak?
Pięć lat później.
Mhm.
Czy jeszcze zdążymy mieć jedną wojnę z Polską, <laughs> zanim zbankrutuję.
No bo... No bo jakby wprowadził bankruta w momencie, kiedy buduje cokolwiek, to wszystkie budowle, budowle są w tym momencie kasowane, w sensie anulowane i te pieniądze przestają istnieć.
I też wszystkie budynki, które zostały zbudowane przez ostatnie pięć lat.
Tak.
Więc trzeba będzie poczekać długo.
Swoją drogą, a propos Polski, to wydaje mi się, że możesz już nie mieć do czego iść, bo Rosja stwierdziła, że a w sumie...
Ja widzę.
I za chwilę ta Polska się cofnie do granic, które ma współcześnie. Tak patrząc na to, co tutaj widzę, tak naprawdę za chwilę będzie. A ja za chwilę będę miał Karaman. Każdy ma swoje małe zwycięstwa. Jaki, jaki, kra-, jaki kraj, takie zwycięstwa.
Dobra, wracam do siebie.
No, smutne, ale prawdziwe. Ale pięknie te moje idee są maksowane. Mm, cudownie, cieszę się, naprawdę się cieszę. Ja bym jeszcze quantity wymaksował, to miałbym morale plus dziesięć procent policy i Akkunlu zaatakował Mameluków. To trzeba być naprawdę odważnym. To...
A teraz Akuyon będzie za silne.
Eee, Akkunlu to tam akurat easy peasy, bo oni z tego co pamiętam są jakimiś tam... Oni mają jakąś taką dziwną... Nie, to jest sułtanat? Chwila. Oni nie mieli jakiegoś... A nie, to Karakunlu miało. Karakunlu miało te swoje jakieś takie dziwne ustroje, że tam jak, jacyś barbarzyńcy czy coś tam, że oni tam musieli atakować wszystko i wszystkich. Karaman.
A to, to było z pięć patchy temu. Z- Zmieniali to trochę, wiesz?
Tak?
No. No oni troszeczkę inne teraz to mają. Mają takie specjalne, od chyba Call of Civilization, e, mają takie specjalne jakieś umiejętności do klikania. Na przykład, że dostajesz claima na każdego innowiercę, z którym e, masz granicę, na każdą prowincję na granicy swojej. Jakieś śmieszne rzeczy dostałem. Napisujesz ich?
Owszem. I zabieram cały Karaman. Tak jak mówiłem, chcia...
Zabiliśmy, zabiliśmy ich dwieście tysięcy, nie licząc mameluków. A widziałeś, ile mameluków zabiliśmy? Już nie patrzyłem.
Nie, nie spojrzałem nawet.
Ale Karamańczyków zabiliśmy dwieście tysięcy.
Stwierdziłem, że na to... No to w sumie można stwierdzić, że to siedem tysięcy na północy tych buntowników to są już ostatni, ostatni ludzie, którzy mają jakiekolwiek korzenie karamańskie. Reszta została wymordowana podczas trwania tej wojny.
No, z- zobaczymy za kilka lat, co się zbuntuje. A nawet ładny masz ten, ładnego fonta masz teraz.
No, taki grubiutki, taki, hmm, taki grubiutki jak ja kiedyś normalnie. Taki, hmm. naprawdę, podoba mi się, podoba mi się. O, event. Event, który mówi mi Imperium i wolny handel. I na miniaturce jest Korwin. Taki grubszy, ale jednak Korwin, poznaję. Zawsze poznam tę twarz. I on mówi, że wolny handel jest wa- ważny jest, ważny jest. I trade efficiency minus dziesięć procent to jest, ej, no to jest, to jest nierealne. Korwin by się z tym nie zgodził. On by powiedział, że tutaj powinien być event, że wprowadzasz wolny rynek i co? I dostajesz plus dziesięć stabilności. Powyżej plus trzy. Masz taki jedy-, jedyna, jedyna możliwość w tej grze, żeby mieć powyżej stabilności.
Tak.
Ostatnio swoją drogą, ostatnio swoją drogą gadałem z innym youtuberem, też takim od Europek i tak dalej, i gadaliśmy o YouTubie i o tym, jak bardzo się lewacki robi, i podzielił się taką anegdotką, że streamował sobie raz i tam wszystko normalnie miał zarabianie na tym YouTubie, na tym streamie włączone i nagle zaczął mówić o Konfederacji, o tym, że tam głosował na Konfederację i tak dalej, i dlaczego.
Tak było, potwierdzam. Aha.
I nagle jego zarabianie zniknęło. Film stał się nieodpowiedni dla niektórych reklamodawców.
<laughs> Ach, YouTube.
No nieodpowiedni, no. Co poradzisz.
No, o czym ty mówisz? Jakiś, jakiś oszołomów z Konfederacji polecasz? W ogóle jak możesz o nich wspominać?
To by chciał się w tym samym filmiku reklamować.
Zresztą to tak samo jak ostatnio się śmiałem, bo Korwin, słyszałeś o tym jak aj, powstała ta Galicja Wołynia, atakuj.
Tak, muszę claima zrobić.
Ciśnij, ciśnij i wasalizuj, nie? Będziesz oddawał im kory. Bo mają pewnie całkiem sporo, podejrzewam.
Eee, wydaje mi się, że większość ich korzyść jest u mnie. Tak.
A, no tak, rzeczywiście. No, no.
Nawet wszystkie.
<laughs> A to po prostu niszcz. A wracając swoją drogą, też słyszałeś pewnie o tym, co tam Putin powiedział o Polakach, że wywołaliśmy wojnę i tak dalej.
A, tak, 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 no.
No, no to ja, ja rozumiem, że Korwin to tam ma te swoje i tak dalej i on tam walczy z mm, poprawnością polityczną. Powiem więcej, to co Korwin często mówi, nawet no, nie odbiega bardzo od prawdy, na przykład no, z tym, że Putin ma minimalnie, bo Korwin od wielu lat powtarza, że gdyby, że Polacy jakby nie zbudowali tego portu w Gdyni, to kto wie jakby to się potoczyło, że trochę tak zdenerwowaliśmy Niemców. Wiadomo, tutaj jeżeli chodzi o te sprawy historyczne, no to, to, to wiadomo, kto jest jak dupa, każdy ma swoje, swój pogląd.
Można zagrywać.
I ja rozumiem, że Korwin lubi sobie gadać, ale jak to jest, że ta Konfederacja zaczyna teraz zyskiwać nieco, tam w sondażach zaczynają powoli zyskiwać i nagle Korwin rzuca tekstem, który oczywiście idzie na, na nagłówki wszystkich gazet pod tytułem Korwin dwukropek. Putin to jednak ma trochę racji.
<laughs>
No po prostu jak strzelić? Ja wiem, że...
Protokół, protokół, protokół dwa procent.
Dokładnie, bo potem jak się, jak się obejrzy jego wypowiedź, to oczywiście tam nie ma nic takiego, wiesz, jakiegoś przerażającego i jest takie okej, nie? Ale to jak on formułuje te zdania, to jest, on aż prosi się o to, żeby po prostu walnąć się w głowę, bo to, no jak można w ogóle sformułować w polskim parlamencie zdanie Putin to ma trochę racji? No, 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 no nie, no po prostu no nie. Tragedia straszna, tragedia.
Może za mało o nim mówili, a za dużo o Konfederacji.
No tak. Aż sobie muszę zrobić nową, nowy rodzaj jednostek. Soldaty infantry. Super, podoba mi się ta nazwa. Soldaty infantry z Bizancjum. To, to brzmi dobrze. To, to brzmi jak coś, co warto mieć.
Grałeś taką grę Soldat kiedyś?
Yy, to była strzelanka chyba.
No, taka, taka dwa D.
Uh-huh, uh-huh, coś tam było, coś tam było.
Pamiętam, w podstawówce mieliśmy na, na komputerach.
Mm, u nas chyba też było właśnie w czytelni. Chociaż u nas największym hitem były plemiona, o dziwo. Za moich czasów. Ludzie w czytelniach grali w plemiona, ale to jak byłem w liceum.
Mhm.
A wcześniej...
No to, to tak, w liceum to ja grałem.
A wcześniej w sumie...
A wcześniej OGame.
Tak, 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 tak. OGame. I jeszcze była taka stronka z grami po prostu, ym, darmowymi, na którym, na której dało się grać w bardzo wiele takich badziewnych gier przeglądarkowych z tamtych czasów we Flashu wykonanych.
Mhm.
Nie pamiętam, jak się ta strona nazywała, ale tam też dało się grać w RuneScape, to się nazywało? Chyba?
E, O, Runescape'a się gr- grałem, to dużo, no.
No, było, było. Było, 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 jak mówi, jak mówi pan Krawczyk z miodowych lat. Swoją drogą, czy ja nie mogę już wziąć? Mogę wziąć! Kurczę, ku, ku, kurczę. Ku, ku, kurczę, ja, ja mogę wziąć już tutaj moje wspaniałe punkty administracyjne. To jest ten moment, w którym pora wydoić te estate'y. To jest tylko po to, one są tylko po to potrzebne, żeby je wydoić.
A wiesz, że to zmieniają? Na nowym patchu?
Tak, słyszałem, że nie będzie już takiego czegoś, że będą miały więcej, więcej do gadania. Tak naprawdę.
No, będą takie, wszystko będzie takie bardziej długookresowe, że coś tam będzie się tikowało, coś w długim okresie coś może to dać, a nie, że co, dwu- co te piętnaście lat bierzesz sobie interakcję i elo.
Ciekawe, jak Rosjanie się czują z tym, że Bizancjum nie upadło, czyli Rosja nigdy nie została trzecim Rzymem. Nigdy nie, nie mogli się nazwać trzecim Rzymem. A D L C trzeci Rzym mam. Smutne trochę dla nich.
Opowiadałeś mi historię z tym D L C.
Tak, <laughs> nie kupiłem go tylko po to, żeby patriarcha <laughs> nie miał przewagi na serii, w której grał Rosją.
Poczekaj, wojna jest na zachodzie w ogóle. Hiszpania kontra Hiszpania i Austria kontra Francja i Wielka Brytania.
Hiszpania, Austria? Nie widzę, żeby coś okupowali sobie.
Teraz się zaczęła.
Aha.
A to jest chyba o ten, o tron Bohemian War of Independence.
A, chcą niepodległości. To nawet byłoby dla ciebie spoko, bo byś taką Bohemię potem w przyszłości sobie zażarł. Na pewno łatwiej byłoby ci ją zjeść niż...
No, jak, jak mam mieć, so- jak mam mieć sojusz e, z Francją i Wielką Brytanią, a b- będzie miała po tej wojnie, to może być problematyczne.
Uwaga, nawracam moje nowo zdobyte prowincje. Ach, kocham nawracanie w tej grze, kiedy się ma... Tak dawno nie nawracałem. Teraz mam aż dwie serie, w których opieram się na nawracaniu prowincji. A ostatnie takie serie miałem z dwa trzy lata temu, bo tak naprawdę to nawracanie, jak, no jak nie masz tych religious, to nawracanie jest dość głupie. W sensie, jak na przykład jesteś taką Hiszpanią i wbijasz się w Afrykę, to nawet nie warto ci tej Afryki nawracać. No bo... No bo po co? <laughs> Na dobrą sprawę po co? I tak nic z tych prowincji nie masz. No poza buntownikami, ale tam tak zwiększasz po prostu autonomię i się nie chce.
No, to jest jeden wielki, jeden wielki bunt e, w tej Afryce.
No. Powinien dodać jakąś taką mechanikę, że rzeczywiście chcesz nawracać prowincję. Bo teraz na przykład jako katolik, jak nawracasz, no dostajesz ten papal influence, który wydajesz na jakieś tam fajne bonusy, ale i tak wszyscy wiemy, że jedyne o, co, o czym człowiek marzy, kiedy jest <laughs> tym katolikiem, to żeby być papieżem, bo papież ma fajne bonusy. Takie naprawdę konkretne. Problem w tym, że no niestety, ale żeby zostać papieżem, to trzeba naprawdę mieć farta. Nawet nieważne, że wydać miliony tego papal influence'a obecnie, to i tak nic nie masz pewności, że zostaniesz tym papieżem. Kiedyś Kiedyś to jeszcze ilość kardynałów coś znaczyła, tak?
No tak, nie zawsze.
Że tam kliknąłeś szybko, co też było bez sensu. Pamiętam, był tam nowy, nowy moment, w którym się pojawiały tam jakiś właśnie ten papal influence i trzeba było szybko klikać, żeby głosować na siebie. Żeby kto zostanie papieżem, ja, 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 ja.
<laughs> O Jezu, całkowicie o tym zapomniałem.
Tak, było, było. I boty, trzeba było też boty przekonywać, żeby na ciebie głosowały, ale boty zazwyczaj i tak głosowały na siebie. I każdy głosował na siebie i papież i tak był losowy.
Ale teraz też chyba ponoć mam zmienić to właśnie podejście do tego, do tego jak ten papież będzie wybierany, chyba, jakieś nowe tam mechaniki z tym związane. O ile mnie pamięć nie myli w tym nowym patchu. A ja mam buntowników Eretnidów. To brzmi jak jakaś podziemna rasa robaków. Eretnidy. <laughs> Co to jest w ogóle? Eretnid. God damn it. Ja pierdzielę. Ja pierdziukam. O, wybuchli w Aksaray. Stolica Eretnidów w Aksaray. Pięknie. Spłaciłem wszystkie pożyczki. A jak tam u ciebie?
No, powoli się tam szykuję po tego bankruta.
A Galicja Wołynia? Zdobyta? Nie zdobyta? Nie zdobyta.
Nie, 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 ja nie mogę teraz nic podbijać.
Mm, taka agresywna ekspansja, czy...
Nie, kwestia tych pożyczek.
Mhm, czyli jednak bankruta głosisz już teraz, jak tylko zbudujesz te manufaktury?
No już się zbudowały, teraz czekam pięć lat.
Hmm, słusznie.
Yy, I jak chcesz mi wspomóc, to mógłbyś mi podesłać parę dukatów.
A co już ci grozi bankrut tak po prostu sam z siebie?
Nie, ale będzie tak na styk wszystko, wiesz?
No to czekaj, muszę zebrać troszeczkę tych dukatów, bo tak wiesz, wysłać ci dziesięć dukatów to tak jakby po prostu dać ci w mordę, czytując klasyka z Dnia Świra, jakby ktoś dał mi w mordę. To jest dwieście lat sojuszu, raz wspólne wciśnięcie Osmana yy, i Mameluka i oto mi płaci dziesięć dukatów, jakby ktoś dał mi w mordę.
No, przerobiłem to kiedyś nawet e, pod mema na Europkę.
Tak?
Tak, ale to takie, wiesz, takiego wewnętrznego do kampanii multiplayer.
Jakby ktoś dał mi w mordę. Kiedyś myślałem, że Dzień Świra to komedia. Potem dorosłem. <laughs> Jak patrzę na, na wypłatę z YouTube'a, cztery tysiące filmów, po dziesięć, każdy po dziesięć tysięcy wyświetleń, miliony godzin spędzonych na nagrywaniu i oto mi płacą dziewięćset osiemdziesiąt złotych. Brawo. Wysyłam ci gifta. sto dukatów na razie. To jest takie... Na razie sto dukatów. Będzie więcej, będzie więcej, spokojnie, bo mój przychód to jest plus siedemnaście, więc no.
Dziękuję.
Będzie dobrze. Będzie pan zadowolony.
No ja też tyle będę miał po bankrucie.
O!
Tylko trzeba dożyć do tego bankruta.
Teraz sobie aż zatrudnię jakichś panów tutaj, advisorów specjalnych, skoro mnie stać.
W tej chwili płacę trzydzieści dwa na interest.
O Jezus Maria!
I balans mam minus czternaście.
Ale bym dał dużo za możliwość zbudowania tych wszystkich budowli, które chcę zbudować. Specjalnie nawet ikonę wziąłem, żeby koszt budowli był tańszy. Miałem takie wielkie plany, a teraz zabuduję cały, cały, cały mój wspaniały kraj. W pięknych budyneczkach. Trus z Mamelukiem się skończył.
Czy z Mamelukiem?
Kurczę, bo oni teraz będą rozbudowywać.
Na mnie nie licz. <laughs> Na mnie nie licz. A zobacz, jak dostaję po tylko od Akuyunu.
No, No ja chyba ich zaatakuję.
No zaczekaj, powiem ci ile mają. Mają pięćdziesiąt sześć tysięcy.
I technologię piętnastą.
I piętnastego techa też mają, no.
Kurczę.
Zaczekaj, zaczekaj, bo ja będę bankrutem za lat trzy, czyli za osiem skończę być bankrutem.
Mam pytanie. Jakim cudem Riazań nie dość, że się po pierwsze wyzwolił spod władzy Rosji, bo podejrzewam, że był pod władzą rosyjską.
Nażarli się za darmo od Polski, wiesz? Kiedy my dojechaliśmy w Polskę, oni się zabili.
Ja pierdzielę, przecież ten Riazań jest coraz większy ode mnie. Terytorialnie, przynajmniej.
No terytorialnie na pewno, ale dewowo na pewno nie, bo to są główne prowki.
Kurczę, nie mogę żadnych tych wziąć. Żadnych moich misji nie mogę wziąć, bo wszystko, wszystko potrzebuje ciebie, wiesz?
<laughs>
Kolego. Kolego, kolego. Do, do, do. Znaczy, no tutaj wiadomo.
A teraz będziesz miał idealny moment, żeby zaatakować.
Hmm. Conquer Balkans. I co miałbym tutaj podbić niby w tych Bałkanach? Musiałbym mieć, jak widzę... No tak, tak, tak. Wszystkie East, East Adriatic. No to powodzenia, że tak powiem. Wschodni Adriatyk to akurat twoje prowincje bośniackie i chorwackie. Mogliśmy się lepiej dopra- do, jakoś tutaj dopracować, wiesz? Mogłeś ty grać na przykład Akkunlu, a ja Bizancjum, to byśmy się lepiej dogadali w kwestii wyglądu naszych granic. Bo te...
Nie, teraz jest ładnie.
Teraz właśnie w Bizancjum, tak na to patrzę, to wygląda źle. Ja bym chciał, żeby to Bizancjum wyglądało jak w takim Crusader Kingsie, kiedy w czasach swojego, powiedziałbym, największego dobrobytu. Buduję w Macedonii w końcu, w końcu marketplace'a. Cudownie. Mm, w końcu moi ludzie będą mogli kupować jedzenie, które do tej pory było w całości zżerane przez mojego króla. Swoją pamiętasz czasy, jak budynki kosztowały punkty technologiczne? To były czasy.
Nie. Jezu, to mi przypomniałeś takie rzeczy, o których dawno już zapomniałem.
No, bo ja na tych, na tych patchach się wychowałem. To wtedy grałem na multiku i dlatego pamiętam. To były, tam trzeba było kombinować. Albo budynek, albo technologia. Modlisz się i budujesz kościół, albo, <laughs> albo bierzesz kolejną technologię. Wtedy się działy ciekawe rzeczy. Bardzo smuci mnie fakt, że pomimo mojej obecności w handlu Raguzy, w sensie, że mam dość sporo prowincji w handlu Raguzy, to nic z tego handlu Raguzy nie biorę, bo mój kupiec tam, mój kupiec tam nie istnieje.
No i nie martw się, ja też.
To jest smutne bardzo, wiesz.
No ja dokładnie to samo.
Kurczę. Dam chyba moim estate'om, burgersom, prowincję Adana. Adana, Dana, Dana, bo to jest prowincja dość ważna dla handlu Aleppo i to powinno mi w teorii ten handel Aleppo troszkę poprawić. Tak mi się wydaje, że to, to może tak zadziałać. Tak, troszeczkę minimalnie, bo minimalnie, ale to zawsze coś. Z grosz do grosza, a będzie nawracanie burgarsów, jak mówi przysłowie. Pewnie kojarzysz, to jest stare macedońskie przysłowie, Aleksander Wielki je wymyślił.
A tak, tak. Tak, tak.
To było, było.
E, pomożesz mi z buntami za chwilkę?
A już masz bankruta?
W ogóle dlaczego nie mam, dlaczego nie mam sojuszu? O Jezu, musisz poprowadzić ze mną relację, zerwano sojusz.
Znaczy, bo to, był, to była część mojego wielkiego planu, bo jak usłyszałem, że przecież bankruta ogłosić, to sobie pomyślałem, <laughs> będzie miał zaskoczenie.
Tak.
<laughs> Tam już ktoś pisał w komentarzach pod filmami, że na ten moment to mam takie, odnoszę wrażenie, jakby niedźwiedź grał lepiej od Zlewika, bo niedźwiedź ma dobrą sytuację, a Zlewik co chwilę upada, ma pożyczki.
A już niedługo. Naprawdę, jakbyś chciał mnie zniszczyć, to to jest os- ostatni moment.
Hmm.
Podeślij mi trochę dukatów jeszcze.
Znaczy, no, wiesz, ja tu buduję moje budyneczki, ale niech będzie, niech będzie, niech będzie mi na imię Wojtek. W ramach podziękowań za wspólne upadanie w przeszłości Osmana wysyłam tobie, królu Wołoszczyzny, te oto sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt dukatów. O, niech będzie. Niech to sto pięćdziesiąt dukatów przysłuży się dobrze twemu narodowi. A, a sobie wezmę jeszcze tutaj fajnego kupca. Fajnie.
Dziękuję.
Mam kupca od Trade Ideas i wyślę go do handlu Raguzy. A co tam? Collect from trade. Kolektuj. Panie Teodosiosie ba- Batazesie. I kolektuj dużo. Oj, kolektuj dużo. Kradnij te pieniądze. Kradnij. Ile będziesz kolektował? No mamy Macedonię, mamy Ateny, mamy Dyres. Kolektujesz zero przecinek siedemdziesiąt siedem. Niewiele. Liczyłem na więcej. A widzowie pewnie liczyli na dłuższy odcinek, ale tak, to ten moment.
O nie.
Kończymy. Więc dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że ten spokojniejszy troszkę odcinek wam się podobał. Pamiętajcie o jego skomentowaniu, pamiętajcie o jego ocenie, pamiętajcie o nowej opcji wspierania, do której to link znajduje się w opisie filmu, tak samo jak znajduje się także link do kanału Zlewika, który tutaj teraz się pożegna.
Bankrutujemy zaraz.
Tak, w kolejnym odcinku będzie bankrut, wielki, będzie taki upadek. Tytuł odcinka Upadek. Dwa oczywiście, albo Upadek Wołoszczyzny. Pa, pa, trzymajcie się. Cześć.
Taka.